Siema, my jesteśmy M I M i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam aplikację do zarabiania, czyli Premię. To jest aplikacja od Google'a, na której za wypełnienie bardzo krótkich ankiet możecie zarabiać pieniądze. Z reguły to jest y, od czterdziestu groszy do dwustu czterdziestu groszy. Nieduże pieniądze, ale jak to się mówi, yy, grosz do grosza zbiera się kwota. Yy, no i co? Może Wam pokażę, jak wygląda ta aplikacja. Yy, ja tutaj zarobiłem piętnaście ziko. Yy, widać, tak? Yy, no i co? Jeszcze nie wydawałem w ogóle, więc może Wam pokażę historię, ile się dostaje i co ile yy, są te ankiety udostępniane. Bo to nie jest też tak, że masz nieskończo- nieskończoność tych ankiet, tylko tam czekasz. Z reguły to jest yy, raz na... w sensie dwa razy na miesiąc są ankiety. Czasami to jest tutaj, zobaczcie, jest to sześć dni, tutaj w grudniu, a czasami to jest różnica miesiąca. Teraz na przykład od pierwszego stycznia nie dostałem y, ani jednej ankiety, y, więc no ogólnie zobaczcie tutaj, ile się zarabia. Tutaj macie po prawej stronie. Y,
Przynajmniej jest legit.
tak, przynajmniej jest legit. Y, nie jest żaden scam, no bo to jest oficjalna aplikacja. Y, aplikacja jest bardzo prosta. Y, żadnej tutaj filozofii nie ma. Yy, Wypełniacie ankietę i ważne jest to, że tych piętnastu złotych nie możecie wydać gdziekolwiek, yy, bo tylko można je wy wydać w sklepie Play yy, na yy, różne gry albo jakieś aplikacje, filmy, czy też w grach, które yy, instalujecie na sklepie Play, możecie wydawać na jakieś dodatki, nie wiem, na jakieś skrzynki, czy tam zależy, w jaką grę gracie. Yy, aplikacja godna polecenia. Na pewno yy, to jest taki, jak, taki dodatek, bo jeśli darmowe, to bierzesz, nie? Yy, to jest taka aplikacja, dużo znajomych moich nie wie nawet o istnieniu takim, więc mówię wam to tutaj. Mm, no i co? Bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, widzimy się w następnym odcinku yy, i do zobaczenia. Siema.